Dobry, witajcie. Zapraszam na kolejną poranną praktykę z serii Jak dobrze zacząć tydzień. O, jest Julita, cześć. Poczekam jeszcze chwilkę. Kasia, dzień dobry. Fajnie, że jesteście. Słuchajcie, nasza dzisiejsza praktyka jak zawsze zacznie się od rozgrzania ciała, poruszenia ciałem, obudzenia energii, a potem wykonamy medytację z mantrą Ang Sang Wahe Guru. To jest medytacja, która przyniesie nam uczucie połączenia, podniesienia i radości. Kiedy będziemy przechodzić do medytacji, opowiem o mantrze. Dzień dobry, dzień dobry. Super jesteście. Opowiem wtedy też o mantrze i jeszcze o jej znaczeniu. Także medytacja dla połączenia, podniesienia radości, żeby taki był cały tydzień. Iwan, dzień dobry. Dobrze, słuchajcie, usiądźcie w pozycji łatwej, czyli w siadzie skrzyżnym i zaczniemy od połączenia się Adimantrą Ong Namo Gurudev Namo, czyli połączymy się z wewnętrznym przewodnictwem, żeby prowadziło nas w czasie praktyki. Zaśpiewamy tą mantrę 3 razy, a potem zaśpiewamy mantrę ochronną Ad Guru Name, Jugaad Guru Name, Sat Guru Name, Siri Guru Deve Name. Widzę, że jeszcze... O, Marzenka pisze dzień dobry. Dzień dobry, kochana. Pozycja łatwa, potrzyj o siebie obydwie dłonie. Złóż mudrę modlitwy, połóż na mostku pomiędzy piersiami. Dociśnij kciuki do mostka, palce skieruj do góry, łokcie ustaw równolegle do maty. Wydłuż kręgosłup, delikatnie wydłuż tył szyi, kierując brodę w kierunku mostka. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. Z każdym wdechem pobierasz energię życiową, pranę. Z każdym wdechem łączysz ciało, umysł w jedno. Wyciszasz umysł, uspokajasz ciało. I teraz głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do Adimantry. Om Namo Guru Dev Namo.
NAMO GURU DEV NAMO. ONG NAMO GURU DEV NAMO. Wdech i wydech. I głęboki wdech do mantry ochronnej.
AD GURE NAMEH, JUGAAD GURE NAMEH, SAT GURE NAMEH, SIRI GURU DEV NAMEH. AD GURE NAMEH, JUGAAD GURE NAMEH, SAT GURE NAMEH, SIRI GURU DEV NAMEH. AD GURE NAMEH, JUGAAD GURE NAMEH, SAT GURE NAMEH, SIRI GURU DEV NAMEH.
Wdech i wydech. Otwórz oczy. Jeśli potrzebujesz, rozprostuj na chwilę nogi, rozluźnij. A potem wróć do pozycji łatwej i zaczniemy od wygięć kręgosłupa. Złap się za kostkę nogi z przodu. Na wdechu przez nos wygnij kręgosłup do przodu. Na wydechu przez nos zaokrąglij plecy i wygnij kręgosłup do tyłu. Wdech i wydech. Głowa jest nad miednicą, nie porusza się. Pracuje cały Twój kręgosłup od podstawy do karku. Zamknij oczy, przekieruj uwagę do wnętrza, wsłuchaj się w swoje ciało i poruszaj się w takim rytmie, na jaki Twoje ciało Ci dziś pozwala. Pozycja rozgrzewa, uelastycznia, odmładza cały kręgosłup i budzi energię, która jest uśpiona u jego podstawy. I zatrzymaj się, zostań w pozycji, wydłuż kręgosłup, wdech i wydech. Podnieś teraz obydwie ręce do góry, spody dłoni patrzą na siebie, głęboki wdech. I na wydechu zrób skłon do boku, tyle na ile pozwala Ci ciało. Wdech, góra i wydech, skłon do drugiego boku. Zamknij oczy, poruszaj się płynnie. Wdech, wydłużasz kręgosłup, wydech, skłon w bok. Poczuj, jak rozciągasz boki ciała. Nadal uelastyczniamy, rozgrzewamy kręgosłup.
I wróć do pozycji wyjściowej. Podnieś ręce, spody dłoni skieruj do siebie. Wydłuż kręgosłup, wdech, zatrzymaj oddech. I wydech szerokim łukiem, opuść ręce i dotknij maty. Możesz teraz na chwilkę rozluźnić nogi. A potem wracamy do pozycji łatwej. Połącz dłonie w Gyan Mudra, czyli połączony opuszek kciuka palca wskazującego. Zegnij ręce w łokciach pod kątem prostym. Łokcie są równolegle do ziemi, spody dłoni skierowane do przodu. I na wdechu zrób skręt tułowia w lewo, głowa w linii tułowia, na wydechu w prawo. Oddychasz przez nos. Lewo, wdech, prawo, wydech. I zamknij oczy, poruszaj się w swoim rytmie, w zakresie ruchu. Inicjuj ten ruch z pępka. I zatrzymaj się. Utrzymaj ręce w mudrze, w górze, głęboki wdech, wydłuż kręgosłup, zatrzymaj oddech. I wydech. Rozluźnij ręce, dotknij maty. Możesz zrelaksować ręce. Rozprostuj też nogi, rozluźnij. A potem usiądź w siadzie rozkrocznym, stopy flex, wypychasz piętę, przeciągasz palce w kierunku ciała. Zapleć palce dłoni naprzemiennie i ustaw ręce równolegle do ziemi. Dłonie są mniej więcej na wysokości serca i rozpocznij krążenia kręgosłupem, tułowiem, inicjując ruch z bioder. Wdech z przodu, wydech z tyłu, oddychaj przez nos. Stopy flex, tak żebyś poczuła, poczuł naciągnięcie z tyłu łydki, z tyłu uda, prosty kręgosłup. Zamknij oczy, poruszaj się w swoim rytmie.
Pomału zmniejsz zakres ruchu. Kiedy się zatrzymasz, zmień kierunek. Zacznij krążyć kręgosłupem jak młynkiem w drugą stronę. Wdech przez nos z przodu, wydech przez nos z tyłu. Prosty kręgosłup. I pomału zmniejszaj zakres ruchu, aż zatrzymasz się w centrum. Wtedy przenieś ręce z mudrą nad czubek głowy. Odwróć dłonie tak, żeby spodem były skierowane do sufitu. Głęboki wdech, wyciągnij kręgosłup, zatrzymaj oddech. I wydech. Rozpleć palce szerokim łukiem. Opuść ręce, dotknij maty, rozluźnij nogi. Złap się od wewnątrz pod kolanami i przyciągnij nogi tak, aby połączyć razem podeszwy stóp. Złap się za palce stóp i przysuń stopy w takiej odległości od ciała, aby mieć wydłużony kręgosłup. Zacznij teraz poruszać kolanami do góry i do dołu, żeby rozgrzać, otworzyć biodra, uwolnić emocje, które są poblokowane w obszarze bioder, miednicy. Zamknij oczy. Twój oddech płynie razem z tym ruchem. Oddychaj przez nos. Ruch jest delikatny i subtelny. I teraz podnieś kolana do góry. Utrzymaj tą pozycję, wydłuż kręgosłup, głęboki wdech, zatrzymaj oddech i wydech. Rozluźnij ręce, rozprostuj i rozluźnij nogi. Rozmasuj, jeśli potrzebujesz.
I wróć do pozycji łatwej. Połóż ręce na kolanach. Wydłuż kręgosłup i teraz na wdechu unosisz barki do góry, na wydechu opuszczasz. Wdech i wydech. Wydłużony kręgosłup, zamknięte oczy. Poruszasz się w swoim rytmie. Jeśli masz wysokie ciśnienie, to poruszaj powoli. Mocny oddech. I unieś barki do góry, utrzymaj. Wydłuż kręgosłup, głęboki wdech, zatrzymaj oddech i wydech. Jeśli potrzebujesz, rozluźnij ręce. I jeszcze raz pozycja łatwa, ręce na kolanach, wydłużony kręgosłup, rozluźnione barki i zrelaksowana twarz. Uśmiechnij się do siebie delikatnie, aby rozluźnić mięśnie twarzy. I na wdechu odchyl głowę do tyłu. Zobacz, jaki masz zakres ruchu, tyle ile możesz. Wdech jest przez nos i rozpocznij krążenia głową. Kiedy podbródek jest przy mostku, wydech przez nos. Jeśli nie masz zawrotów głowy, zamknij oczy. Ruch jest subtelny i delikatny. Kiedy głowa będzie wychylona do tyłu, delikatnie zatrzymaj się, zmień kierunek. Utrzymaj proste plecy, rozluźnione barki i zrelaksowaną twarz. I pomału zmniejszaj zakres ruchu. Kiedy się zatrzymasz, skieruj twarz przed siebie. Głęboki wdech I wydech. Możesz teraz na chwilkę rozluźnić pozycję. Możesz sobie też przygotować poduszkę albo złożony koc, na którym usiądziesz do naszej medytacji. Ja nam wkleję mantrę w komentarzu. Mantra do medytacji to Ang Sang Wahe Guru. Ok, przypnę jeszcze komentarz, żeby nie zniknął. Dobrze. Medytacja dla podniesienia, połączenia i radości wykonywana jest mantrą Ang Sang Wahe Guru. Ta mantra oznacza, że dynamiczna, kochająca energia nieskończonego tańczy w każdej części i komórce naszego ciała. Ta piękna mantra wypełnia miłością i światłem każdą komórkę naszego ciała. Daje takie połączenie z nieskończonością. Nasza istota łączy się ze wszystkim, co istnieje. To daje takie poczucie, że nie jesteśmy sami. Daje dużo światła, lekkości, radości, właśnie takiego połączenia i podniesienia. W medytacji siedzimy w pozycji łatwej. Możecie też usiąść na krześle, postawić obydwie stopy na podłodze, nie krzyżować kolan. Co ważne, usiąść z wyprostowanym kręgosłupem. Dłonie będziemy układać w Gyan Mudra, czyli łączymy opuszek kciuka palca wskazującego razem. Pozostałe palce są połączone, wyprostowane i tak ułożoną mudrę kładziemy na kolanach. Spody dłoni skierowane są do góry. Kręgosłup jest wydłużony, tył szyi jest wydłużony, broda jest delikatnie skierowana w kierunku mostka, ale bardzo delikatnie, żeby nie kreować napięcia w gardle. Oczy skierowane są na czubek nosa. Jeśli taka koncentracja wzroku byłaby za mocna, bolą Cię oczy czy głowa, to możesz też zamknąć oczy i śpiewamy mantrę Ang Sang Wahe Guru. Ja już nam włączam mantrę. Przygotuj się do medytacji.
I teraz zostań w pozycji, głęboki wdech, zatrzymaj oddech, wydłuż kręgosłup. I wydech. Jeszcze raz, głęboki wdech, zatrzymaj oddech, wydłuż kręgosłup. I wydech. Ostatni raz, głęboki wdech, wydłuż kręgosłup, zatrzymaj oddech. I wydech. Rozluźnij ręce, możesz je położyć na kolanach. Rozluźnij ciało, porusz nim delikatnie. Zostań jeszcze chwilkę z zamkniętymi oczami. Poczuj miłość, światło, spokój, radość, lekkość w każdej komórce swojego ciała. Niech to piękne światło i miłość zostaną z Tobą na cały tydzień. I teraz delikatnie zacznij otwierać oczy, powracając do tu i teraz. I na zakończenie naszej dzisiejszej praktyki zaśpiewamy 3 razy mantrę Sat Nam. Jestem swoją prawdą. Będziemy śpiewać długie sat i krótkie nam. Potrzyj o siebie dłonie. Złóż mudrę modlitwy, połóż na mostku pomiędzy piersiami. Wydłuż kręgosłup. Głęboki wdech, wydech i wdech do mantry.
Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam.
Światło, miłość i pokój dla wszystkich. Dziękuję Wam pięknie za praktykę. Jeszcze wylosuję nam kartę. Są karty z afirmacją na ten tydzień.
Moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej ją słyszę i coraz bardziej jej
ufam. Taka piękna karta. Patrzę, co piszecie. Cieszę się bardzo, że jesteście. Kasieńka, dziękuję, dziękuję. Dziękuję Wam bardzo. Słuchajcie, mnie nie będzie w tym tygodniu, bo ja dzisiaj już zaraz jadę do Lanckorony, do mojej nauczycielki Sary z Quaternity Institute. Będziemy mieć odosobnienie w medytacji w zupełnej ciszy. Nie będziemy rozmawiać. Przez tydzień nie będzie telefonów, więc ja znikam. Jeżeli czegoś potrzebujecie, to będę odpowiadać, jak wrócę w przyszłym tygodniu. Trzymajcie kciuki, bo po raz pierwszy jadę na takie odosobnienie medytacyjne w ciszy, więc zawsze trochę obaw jest. Wrócę do Was i w przyszły poniedziałek spotkamy się tutaj rano, a na zajęciach zapraszam na zastępstwa. Dzisiaj o 19:15 w Padmie w Kobyłce Jogę Kundalini poprowadzi dla Was Karol. Karol też poprowadzi dla Was praktykę online w środę. Ma dużo energii, także zapraszam, zobaczycie, będzie bardzo fajna praktyka. A Karolina poprowadzi dla Was Jupiter Kriya w swojej pięknej energii. I co? Do zobaczenia. Jeszcze zobaczę, co napisaliście. Okej, miłego tygodnia. Dziękuję, dziękuję Wanda, Ania, dziękuję, dziękuję, Wiola, dziękuję, dobrego dnia, dobrego dnia. Julita, pięknie Ci dziękuję, Kasiu, dziękuję, Marzenka, dziękuję, Arleta chyba, tak, dziękuję, Ania, dziękuję, cudownego tygodnia, wspaniałej medytacji, dziękuję, Marzenka, trzymam kciuki, dziękuję, Julita, będzie pięknie, Kasiu, super, dziękuję, tak, będzie pięknie, ale wiecie, jest zawsze taka troszeczkę obawa przed zniknięciem, puszczeniem kontroli takiej całkowitej. Wiem, że Wy tu jesteście, zawsze Wam odpowiadam na wszystkie wiadomości. Jest też rodzina w domu, więc no, ale myślę, że niech to będzie wyzwalające bardzo.
I Wanda serducho. To serducho, kochani, ode mnie też. I widzimy się za tydzień. Pięknego, świetlistego, pełnego miłości i dobra tygodnia. Dziękuję, że byliście. Do zobaczenia. Daliście mi energię na ten wyjazd. Ja mam nadzieję, że też macie energię. Tego Ci życzę. Dziękuję. Do zobaczenia. Satnam.